Zaczynamy rzecz drugą. Co takiego jest w olejku z oregano? Głównym składnikiem olejku z oregano, z tych oregano takich powiedzmy sobie klasycznych, jest karwakrol. Karwakrol jest to związek bardzo, bardzo mocno przeciwzapalny, to jest po pierwsze, działający świetnie przeciwbakteryjnie i są badania pokazujące, że jest w stanie zniszczyć także biofilmy bakteryjne, które normalnie są bardzo, bardzo trwałe, działający antygrzybicznie oraz przeciwzapalnie i antyoksydacyjnie, czyli głównie cztery rzeczy. Antyoksydacja, przeciwzapalne działanie, działanie przeciwbakteryjne i działanie przeciwgrzybicze. To właśnie jest główna zaleta olejku z oregano. Głównym składnikiem, tak jak powiedziałam, jest karwakrol. Ile tego karwakrolu jest? Zazwyczaj około 60-70%, natomiast są olejki z oregano. O, tutaj też widzę, że sąsiedzi podeszli. Chwileczkę, będę musiała poczekać. Dzień dobry. Przede wszystkim, tak jak powiedziałam, olejek z oregano jest szeroko, szeroko stosowany w medycynie naturalnej czy w zielarstwie. Przede wszystkim polecany jest osobom, które mają problemy ze spadkiem odporności. Wtedy prawdopodobnie zielarz, lekarz, naturopata poleci Wam suplement diety z oregano, czyli po prostu nic innego jak olejek z oregano rozcieńczony w oliwie z oliwek, zazwyczaj 10 do 20%. Będziemy sobie jeszcze o tym mówić. Oregano stosowane jest przy infekcjach grzybiczych, zarówno zewnętrznie, jak i czasami przy kandydozie, tak, czy candidi. Natomiast tutaj bardzo mocno, jeżeli chcecie wewnętrzną jakąś infekcję grzybiczą, zwłaszcza zwalczać, bardzo mocno polecam Wam współpracować z lekarzem, z fitoterapeutą, z tego względu, że długotrwałe przyjmowanie dużych dawek olejku z oregano, ponieważ jest to olejek przeciwbakteryjny, to nie zdziwcie się, że może Wam wyjałowić jelita, jeśli będziecie bardzo, bardzo dużo przeciwbakteryjnego olejku używać, więc to jest drugie zastosowanie. Jest to bardzo silny dezynfekant. To co oznacza? Oznacza to w praktyce, że może być stosowany do czyszczenia powierzchni również, tak? Bardzo dobrze dezynfekuje. Macie kogoś chorego w domu, możecie sobie właśnie przeczyszczać między innymi olejkiem z oregano. Następna rzecz. Olejek z oregano jest stosowany przy zaburzeniach flory jelitowej, ale w niewielkich ilościach, ok? I jest stosowany przy problemach żołądkowych. Natomiast również, tak jak mówię, w niewielkich ilościach. Olejek z oregano przede wszystkim przydaje się w przypadku przeziębień i tutaj są różne jakby takie szkoły, w których Wam powiem w innym filmie, w jaki sposób się go stosuje. Oraz tutaj czytelniczka mi podesłała taki swój patent, że jeżeli ma dzieci chore i jest grypa żołądkowa, gdzieś w szkole panuje, to ona od razu sobie i dzieciom aplikuje właśnie olejek z oregano. Olejek z oregano przydaje się przy przewlekłych przeziębieniach, przy takich przeziębieniach, gdzie mam do czynienia z problemami z zatokami, górnymi drogami oddechowymi. Natomiast ja lubię go używać zamiennie z olejkiem tymiankowym. Mój olejek tymiankowy dla mnie jest takim podstawowym przy tego typu przeziębieniach. Olejek z oregano jest również używany w przypadkach reumatyzmu i w ogóle bóli, ponieważ on ma działanie lekko przeciwbólowe, wtedy się go stosuje w maściach, zresztą bardzo podobnie do olejku tymiankowego. W jaki sposób używać olejku z oregano? O tym powiem Wam w innym filmie, w innym poście, natomiast już teraz jakby tak zasygnalizuję, że oprócz zastosowania wewnętrznego, jeśli się na niego zdecydujecie, olejek z oregano może być dodawany do kąpieli, do kosmetyków w stężeniu do 1%. Dlaczego? Jest to olejek bardzo, bardzo mocny. Ja Wam mówiłam, jeżeli on jest w 100%, ja mam taki olejek 100% i on jest bardzo mocny, jeżeli on jest w 100% stężony, bez rozcieńczenia, to go nawet nie nakładajcie na skórę. Jest już może dość późno, więc pewnie ten filmik podzielę znowu na dwa i zaraz mi zajdzie słońce. Ja Wam powiem taką historię. Mianowicie zanim wybrałam olejek z oregano do swojego sklepu, to oczywiście sprowadzałam sobie różne próbki z różnych destylarni i kiedyś przelewałam próbkę, żeby dodać ją do laboratorium i przez przypadek zatarłam sobie oko. Oczywiście wiedziałam, że jeżeli zatrę oko, to powinnam jak najszybciej przemyć je jogurtem albo mlekiem. Akurat miałam jogurt, byłam sobie wtedy na studiach zielarskich, no i poszłam spać. Więc olejek z oregano odrobinka, zatarłam się pod okiem, poszłam sobie spać. A wstaję rano, tam się uczesałam, poszłam do szkoły i ludzie zaczęli pytać, co mi się stało w oko, czy się poparzyłam. I okazało się, że właśnie ten nierozcieńczony olejek z oregano, który jest tak wydajny i tak mocny bez rozcieńczenia, uszkodził mi tutaj w dość mocny sposób skórę pod powieką. Więc jeśli stosujecie zewnętrznie, no to taki bezpieczny dermal limit to jest 1%. Ewentualnie, jeśli się znacie i wiecie, że dobrze tolerujecie, można go troszeczkę podnieść przy problemach z reumatyzmem, przy takich maściach rozgrzewających. Olejek z oregano oczywiście można stosować w inhalacjach, można używać w kominkach, on całkiem nieźle się tutaj sprawdza, chociaż ja akurat preferuję nawilżacze powietrza. Olejek można używać także w solach inhalacyjnych, więc jest bardzo, bardzo wiele sposobów do tego, ażeby ten olejek przyjmować. Także to tyle na dzisiaj. Zapraszam Was do kolejnych filmów, gdzie, jak przypomnę, będziemy mówić o tym, czy spożywać olejek z oregano, będziemy mówić o tym, jak zrobić suplement diety. Jeśli pojawią się jakieś pytania, to również postaram się na nie odpowiedzieć. Aha, i zajrzyjcie na bloga, ponieważ ja tam wszystko systematyzuję i gwoli ścisłości dodam również, że znajdą się tam przeciwwskazania, tak? Ponieważ jest kilka przeciwwskazań do stosowania, zwłaszcza jeżeli zdecydujecie się na stosowanie wewnętrzne, o którym warto sobie po prostu wiedzieć. Także to tyle, do czytania, hej, hej! Mam nadzieję, że się nagrało pomimo tych wszystkich przeszkadzajek. Zobaczę sobie ile czasu.